Czołem, czołem! Mówi do Was Taczewski. Witajcie na moim prywatnym kanale. W dzisiejszym odcinku będzie nóż. Widzieliście już miniaturę, widzieliście już pewnie dość prowokacyjny tytuł. Tytuł jest prowokacyjny, ponieważ będę mierzył się z nożem kultowym, będę się mierzył z nożem, który jest dla wielu legendą, nożem, którego nie trzeba reklamować. I ten nóż był zapowiadany już od początku tego kanału. Często się tam gdzieś przebijał na przebitkach, często był porównywany z innymi nożami, jeżeli idzie o rozmiar, natomiast nigdy o nim tak w zasadzie nie wspomniałem. A żart, gdzie będę go recenzował, był zrobiony chyba już ponad rok temu i do tej pory ludzie czekają. Wielu widzów czekało od początku tego kanału na moją opinię na ten temat, na temat tego noża i wielu ludzi czekało na wreszcie film na temat tego noża i dzisiaj jest. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprezentować Wam Ontario Rat model jeden. Na samym wstępie tego filmu chciałbym Wam powiedzieć, że ten nóż jest już u mnie i w mojej kieszeni i był edecowany przeze mnie od bardzo, bardzo wielu lat. Był to chyba w ogóle pierwszy folder taki z prawdziwego zdarzenia, jaki nosiłem. Duży folder, ale klasyka, wiadomo, wszyscy gdzieś tam od tego rata zaczynają albo zaczynają od Sanrenmu siedemset dziesięć. Ja uważam, że rat jest lepszy i lepszy będzie też nóż, który obecnie noszę na co dzień, czyli Ka-Bar Dozier. Ka-Bar Dozier jest świetnym nożem na początek, uważam, że nawet na dłużej może zostać i, i każdy, kto go kupi, może zostać już tylko przy nim, też będzie świetny. A mówię Wam o tym, bo miałem opowiadać Wam o nożach, które noszę na co dzień i akurat y, ostatnio Ka-Bar Dozier jest moim E D C. Został mi przekazany przez Darię, ponieważ ona wzięła sobie mojego Kershawa na Trixa w wersji X S i o nim też będzie gdzieś tam film niedługo, postaram się. Natomiast Rat jest u mnie od niepamiętnych czasów. Wiem tylko, że był ze sklepu Militaria i wiem, że zanim zdarłem to logo, gdzieś tutaj było stare logo, takie dość trójkątne. Ontario coś tam, Knives chyba, czy O K C, tak mi się wydaje. I dlatego, że ten nóż jest u mnie od bardzo niepamiętnych czasów, po prostu nie wysłałem go na gwarancję, ponieważ ten nóż ma wadę. Wrodzoną wadę, nie pamiętam, czy ona była od początku, jak byłem jakimś tam zapaleńcem nożowym na samym początku, to chyba mi to nie przeszkadzało, albo tego nie zauważyłem, albo to ja zepsułem ten nóż. Nie pamiętam, nie wiem. Próbowałem tę wadę potem wyeliminować, natomiast do dzisiaj ona zostaje taka, jaka jest i dlatego ten nóż za bardzo symboliczne pieniążki trafi do nowego właściciela, który dopiero się uczy noży, czyli mojego serdecznego kolegę Marcinka, który bardziej od noży zajarany jest bushcraftem i leśnymi tematami, natomiast folder mu się na pewno przyda i właśnie ten nożyk trafi do niego. A by the way, do tej pory używał tylko Metstoolsa i ten Metstools w lesie dawał radę do krojenia żarcia, strugania patyków czy przygotowywania ogniska. Szczególnie krzesania ognia, bo Metstools świetnie krzesze ogień. Także będzie miał już drugi nożyk, na którym się będzie też uczył kolejnych rzeczy. Pozdrawiam Marcinka jeszcze raz. Tak mówię Marcinek, a to jest taki wielki chłop, który jest ode mnie o czterdzieści kilo cięższy i ze trzydzieści centymetrów wyższy, ale dalej pozdrawiam Marcinka. Tak więc ten nóż jest u mnie od niepamiętnych czasów. Nie wiem, y, kiedy go miałem, nie wiem od ilu lat u mnie jest. Pamiętam po prostu, że jest od paru lat. I tyle. Dlatego nie hejtujcie mnie, że o, nie zrobiłeś tej wady, trzeba było wysłać na gwarancję. No jak już się gdzieś tam świadomie zorientowałem, że ta wada tutaj jest, to po prostu już była. I już nic z nią nie zrobiłem, chociaż y, na takim kanale Metal Complex gościu pokazywał, jak wycentrować nóż, bo właśnie odnośnie centrowania jest problem, ten nóż po prostu jest przekrzywiona głownia ciągle na jedną stronę i rysuje się o linersy. To jest ta jego główna wada, dlatego pamiętajcie, że nawet w takich dobrych, fajnych nożach, tanich mniej więcej, powiedzmy, y, mogą się takie rzeczy zdarzać, od renomowanych marek również. W związku z tą wadą myślałem też kiedyś, że jest to nóż podrabiany, że jest to jakaś podróbka, ale sprawdzałem y, wielokrotnie, mimo że już papierów od dawna, dawna nie mam, ale sprawdzałem i na forum knives kropka p l, jak wyglądają podróbki, jak się je porównuje na forach zagranicznych i nie, ten rat nie jest podróbką, ten rat jest oryginalny, po prostu ma taką wadę wrodzoną, z którą już się urodził chyba, albo ja mu ją zrobiłem, chociaż tego też nie wiem. Nie wiem, jak, w jaki sposób miałbym to zrobić i po prostu przyzwyczaiłem się do tej wady. Natomiast w użytkowaniu, w cięciu, w noszeniu tego noża zupełnie ta wada nie przeszkadza. Przeszkadza estetycznie i dźwiękowo, ponieważ on gdzieś tam słychać, że ociera, gdzieś tam słychać, że uderza. Więc no muszę przyznać, że może to wielu ludziom przeszkadzać, mi też przeszkadzała. Natomiast rat nie jeden dzień ze mną spędził u mnie w kieszeni i nie jeden raz mi pomógł w różnych rzeczach. Ale skończmy ten wstęp, przejdźmy do normalnego omówienia, przejdźmy sobie do wymiarów, wagi, materiałów i jakości wykonania. I jeżeli idzie o wymiary, to kiedy ten nóż jest rozłożony, ma prawie dwieście dwadzieścia milimetrów długości, bo to konkretnie dwieście dziewiętnaście. Kiedy jest złożony, to ma długości sto dwadzieścia pięć do sto dwadzieścia siedem milimetrów, więc jest to dość duży nóż. Naprawdę to już jest duży folder. Wielu ludzi mówi, że jest to folder do ciężkiej roboty. Natomiast jeżeli idzie o szerokość, to jest trzydzieści pięć trzydzieści trzy milimetry w najszerszym miejscu. Głownia, kiedy jest otwarty, ma około dwudziestu pięciu milimetrów szerokości, czyli jest to nóż, którym spokojnie sobie kanapkę posmarujecie. Jeżeli zaś idzie o grubość, to grubość tego noża to jest około dwanaście milimetrów bez klipsa, yy, natomiast głownia ma dwa przecinek osiem milimetra grubości, więc nie jest to taka typowa grubość głowni, trzy milimetry.
Jest trochę cieńsza, ale dzięki temu lepsze są tutaj właściwości tnące, o czym Wam powiem oczywiście w specyfikacji. Jeżeli zaś idzie o wagę, to nie jest ona najmniejsza, bo waga wynosi sto czterdzieści gram i zaraz Wam powiem, czemu to zawdzięczam. Jeżeli zaś idzie o materiały, to przeważa tutaj stal. Stal jest w linersach, ponieważ ten y, nóż jest blokowany linerlockiem. Stal jest oczywiście na głowni. Głownia jest wykonana ze stali A U S osiem. Jeżeli jej nie znacie, co byłoby dziwne, bo to dość popularna, tania stal nierdzewna, no to powinniście wiedzieć, że jest to taki japoński odpowiednik osiem C R trzynaście M O V. Z tym, że ja uważam, że A U S osiem jest ciuteńkę lepsza, a przynajmniej producenci, którzy wykonywali z tej stali noże, wykonywali lepsze hartowanie i lepsze właściwości tnące miały te noże, według mnie, niż osiem C R trzynaście M O V. Jeżeli idzie o okładziny, to jest tutaj F R N, czyli jest to nylon wzmacniany włóknem szklanym. Dość mocny materiał, natomiast muszę przyznać, że przez lata się wyciera, jak plastik się wyciera, co nie jest jakieś tam nieprzyjemne czy jakieś złe, ale no muszę Was o tym poinformować. Jeżeli idzie o jakość wykonania, to gdyby nie ta moja wada wrodzona, to naprawdę bym się nie mógł przyczepić. Tutaj jest dość nierówno między tymi linersami i F R N-em. Ja też mam jeszcze bardziej nierówno, ale to wynika z wysługi lat i tego, co z tym nożem robiłem, bo naprawdę ten nóż był poddawany wielu próbom. Jeżeli zaś idzie o jakieś torksy, bo nóż jest skręcany na torksy, to jest to zrobione dobrze. Ten nóż występuje też w innych wariantach kolorystycznych i czasami głownia jest malowana i śruby są malowane. I muszę przyznać, że śruby są całkiem nieźle pomalowane i nie złazi ta farba, natomiast jeżeli idzie o głownię, to jest to taki sam rodzaj farby jak na klipsie i ona złazi. Na głowni złazi od patrzenia, bo jest często używana, na klipsie złazi tak o. Mi się ten efekt podoba, takiego zużytego trochę narzędzia. Ja zawsze Wam mówiłem, że lubię takie rzeczy. Natomiast reszta całkiem na plus, nie mogę tutaj narzekać, wyrzekać, bardzo mi się podoba. Jeżeli nie macie żadnych wad, zwracajcie na to uwagę, bo mogą się zdarzyć, to całkiem, całkiem nieźle ten nóż jest wykonany. Przejdźmy sobie teraz do specyfikacji technicznej i na samym początku powiem Wam, że R A T jeden to nie jest jeden model, to nie jest tylko jeden nóż. To jest cała seria lub linia produktowa. Dlatego, że możecie Rata spotkać w różnych wersjach wykończenia, jeżeli idzie o linersy, to znaczy różnych wersjach materiałowych i w różnych stalach. I po pierwsze możecie spotkać F R N, zwykły w wielu kolorach, które Wam tam gdzieś na końcu podrzucę, oraz możecie spotkać włókno węglowe tutaj gdzieś na rękojeści. Jeżeli idzie o stal, to możecie spotkać A U S osiem oraz jedną z moich ulubionych stali, o ile nie najbardziej ulubioną, bo ma świetny stosunek ceny do jakości, czyli D dwa. D dwa to jest w ogóle świetna stal, uwielbiam. Ale to nie wszystko. Rata możecie kupić w zwykłej wersji takiej otwieranej, po prostu otwieranej oraz ze wspomaganiem. I film o Racie ze wspomaganiem zrobił kiedyś Sharp Day, to jest jeden z jego pierwszych filmów, bardzo mało ma tam wyświetleń i mało łapek, więc jak będziecie chcieli, to Wam podlinkuję ten film, on tam ma nóż ze wspomaganiem i to jest jedna z nielicznych polskich recenzji czy tam omówień, gdzie jest pokazany właśnie Rat ze wspomaganiem. Ja wspomagań nie lubię, żadnych takich udziwnień, żadnych jakichś takich dodatkowych sprężyn, jak w Kershawach kiedyś były, wspomagających. Nie lubię takich rzeczy, więc nie kupuję takich noży, ale jeżeli ktoś by był chętny, chciałby zobaczyć, to oczywiście możecie zobaczyć u Sharp Day'a. Z tym, że pamiętajcie, wszystkie wersje lepsze, jeżeli idzie o materiały, o stal, o, o okładziny, czy właśnie wspomaganie, są oczywiście droższe niż ta podstawowa wersja. Ale przejdźmy już do twardej specyfikacji tego modelu i zacznijmy sobie od końca. Oczywiście nóż ten posiada dziurkę na lanyard, czy tam na temblak, czy na ogonek, jakbyście go nie nazywali, może kutasik po staropolsku. Jest tutaj dziurka, możecie sobie jakiś sznurek włożyć, jakieś koraliki i tak dalej. Dla mnie zawsze na plus. Ja lubię takie rzeczy. Jak nie ma takiej dziurki, to potem trochę mi jest smutno, no ale wszystkiego mieć nie można. Oczywiście jest tutaj też klips i klips jest absolutnie uniwersalny. Macie każdą pozycję, jaką możecie sobie wybrać, bo jest tip up, jest tip down. Możecie nosić z prawej strony, możecie nosić z lewej strony, także cztery pozycje do wyboru, każdy powinien być zadowolony. Co do samego klipsa, to muszę jeszcze wspomnieć, że nie jest on deep carry, czyli nie jest to coś, co ja lubię najbardziej i muszę też przyznać, że dość mocno wystaje, bo wystaje prawie centymetr. Oczywiście na przebitkach to zobaczycie. Ale ten nóż sam w sobie jest duży. Jeżeli możecie chodzić w miejscach, gdzie ten nóż, nie musicie się z nim kryć, gdzie on nie będzie nikogo straszył, ponieważ ten nóż ma według mnie nieduży fear factor, czyli nie powoduje jakiegoś dużego strachu u ludzi, bo jest takim po prostu zwykłym nożykiem. No to jeżeli możecie nosić ten nóż jeszcze z jakimś lanyardzikiem, y, ogonkiem, no to absolutnie to nie jest wada, ale no muszę przyznać, że ja wolę noże deep carry absolutnie schowane, gdzie wystaje tylko klips i nie wiadomo, czy nosicie długopis, czy właśnie nóż. Także deep carry trochę szkoda. Mogłoby być. Na temat klipsa trzeba też powiedzieć, że dla mnie ten klips jest wygodny. I nawet jak mam zamknięty nóż i trzymam ten nóż tak dość mocno, to jest wygodny. Jak mam otwarty ten nóż, to też jest dla mnie ten klips wygodny. No ale ja nie mam największej ręki, więc jeżeli ktoś ma większą rękę, to może mu się tu gdzieś wbijać. Ostatnio odświeżałem sobie filmy niektórych youtuberów nożowo-edecowych na ten temat i niektórym ten klips nie pasował, wystawał, gdzieś im się tu wbijał. Dla mnie jest to bardzo wygodne rozwiązanie i ten nóż się dobrze trzyma i ten klips mi się nie wbija, po prostu mi się tak inaczej ta skóra tu układa i nie wbija mi się. Natomiast rozumiem, że niektórych może się wbijać, więc o tym mówię. Jeżeli idzie o ilość śrub, na jaką skręcony jest ten nóż, to jest naprawdę duża, ponieważ do skręcenia samego tego noża potrzeba sześć śrub, pięciu mniejszych torksów, jednego dużego, który jest pivotem oraz aż trzech śrub na klips, więc to jest naprawdę dużo śrubek. Jak rozkręcicie do zera ten nóż, to naprawdę tych śrubek jest dużo i lepiej ich nie pogubić. Przejdźmy sobie teraz do początku tego noża, przejdźmy sobie do y, rampy. Rampa na kciuk jest bardzo wygodna, bo tutaj jest taki odpowiedni zjazd, y, to ta głownia jest trochę wyżej niż rękojeść. Bardzo wygodnie się ten nóż trzyma, więc ta rampa jest absolutnie wygodna, nie jest zbyt ostra, natomiast jest mocno zaznaczona. Jeżeli będziecie mocno przyciskać kciukiem do tego, tej rampy, no to absolutnie będzie się odciskać, no ale No ale w rękawicach nie powinniście w ogóle tego czuć. Jeżeli idzie o kołek, to jest on stopniowany, bardzo wygodny, dość wystający, więc bardzo łatwo otwiera się z kołka ten nóż. I w ogóle uważam, że kwintesencją otwierania noża z kołka jest rat. Właśnie najlepiej się otwiera z kołka rata. Tak mi się wydaje, że to jest najlepiej otwierany nóż z kołka, jaki możecie znaleźć. Według mnie. Kilka noży już miałem, kilka noży mogłem otwierać i uważam, że rat najlepiej się otwiera z kołka. To jest fenomenalnie. To jest największa przyjemność otwierania noża z kołka. Po to tylko można go kupić, żeby go otwierać. Bardzo wygodnie. Zatoczki też tu są zrobione dość wygodnie, także bez problemu absolutnie będziecie mogli otwierać i palcem środkowym, i kciukiem, i nawet jakbyście chcieli, to palcem wskazującym, tylko ja nie umiem. Ale palcem serdecznym się da. Poczekajcie. Da się. Palcem serdecznym też się da otwierać. Przejdźmy sobie teraz już do samej mechaniki. Jeżeli idzie o mechanikę, to uważam, że ten nóż, ja nie liczę tu żadnej sebenzy i bardzo drogich noży, ale w swoim budżecie, przy technologii, jaka jest tutaj zastosowana, czyli jeżeli idzie o fosforobrąz, bo są tutaj podkładki z fosforobrązu i to dość grube. To nie są podkładki, które wyglądają jak, nie wiem, jeden listek grafenu, którego grubość to jeden atom, bo tak wyglądają podkładki w Sanrenmu siedemset dziesięć na przykład. To tutaj podkładki z fosforobrązu wsparte jeszcze podkładkami silikonowymi, bo mało osób o tym mówi, ale tu są podwójne podkładki, czyli silikon plus fosforobrąz. Naprawdę nasmarowane, no to ten nóż śmiga naprawdę bardzo dobrze. Niektóre noże tanie na łożyskach, naprawdę tanie, jakieś takie najtańsze, nie są tak płynne jak rat. Według mnie, naprawdę muszę przyznać, że po latach, kiedy ten nóż się wyrobił, kiedy jest smarowany, no to świetnie działa. Niestety nie mogę Wam pokazać, że sam się opuszcza, ponieważ ten nóż ociera u mnie o tą lewą stronę. Natomiast kiedy brałem do ręki niewadliwe egzemplarze, egzemplarze sprawne, to ten nóż przepięknie działał. Jak był nasmarowany, to już w ogóle można było go świetnie otwierać. Więc mechanika jest tutaj na świetnym, wysokim poziomie, jak na technologię, która jest tutaj zastosowana, choć wiadomo, konkurencja gdzieś tam już za podobne, a nawet mniejsze pieniądze ciśnie z łożyskami i łożyska zawsze będą gdzieś tam lepsze, chociaż najtańsze, najtańsze noże z łożyskami, a tutaj te podwójne podkładki, no to ja bym się wahał, bo uważam, że te podwójne podkładki działają czasami lepiej. Wystarczy po prostu często nóż smarować i dbać o to, żeby ten nóż był czysty i naprawdę będziecie mieli tam bardzo dobrą mechanikę i bardzo dobrą płynność działania, chociaż oczywiście no, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze w nożu jest cięcie. I powiedzmy sobie trochę o głowni. Oczywiście stal A U S osiem. Do ilu H R C nie pamiętam, ale pewnie tam gdzieś od pięćdziesięciu siedmiu do pięćdziesięciu dziewięciu gdzieś tam, chociaż nie pamiętam, więc mnie poprawcie w komentarzach, bo bardzo dużo jest znawców noży, więc też często korzystam z ich opinii.
Ten nóż świetnie tnie. dwa i osiem głowni to jest naprawdę nie aż tak dużo. Do tego jest pełny płaski, ale taki pełny płaski, że tu nie ma żadnego tam wzmocnienia tej, tej głowni, jest pełny płaski, a do tego był y, chyba na dwadzieścia stopni wyostrzony. Natomiast ja mam ten nóż wyostrzony na osiemnaście stopni. Zmieniłem sobie kąt ostrzenia, żeby on był jeszcze większą taką brzytewką i naprawdę świetnie rat tnie. Absolutnie fenomenalnie tnie. Nie jest to poziom Opinela karbonowego, to nie jest aż taki poziom. Nie jest to poziom super, super stali proszkowych, ale naprawdę jak na stal nierdzewną, to jeżeli idzie o cięcie, to myślę, że mało będzie noży, które będą porównywalne, jeżeli idzie o właśnie cięcie, o możliwości tnące tego noża. Jeżeli idzie o profil tej głowni, to mamy tu klasyczny drop point z dużym brzuszkiem, więc jeżeli idzie o cięcie, to te wszystkie cechy się jakby uzupełniają. Jest tutaj płaski, pełny, jest tutaj krawędź tnąca też na płasko wy-, zrobiona. U mnie na pewno jest na płasko, bo tak ostrzyłem ten nóż i myślę, że w ratach też. I do tego mamy jeszcze drop point z dużym brzuszkiem, więc cięcie czegokolwiek jest naprawdę fantastyczne, jeżeli idzie o tą stal, bo nie porównujemy tego z dużo droższymi konstrukcjami. Jeżeli mamy otwarty nóż, to mamy oczywiście zagrożenie dla naszych palców, tak żeby nam się nie złamał. Więc jeżeli idzie o blokadę, to jest ona najgorsza z dobrych. Jest tutaj zwykły liner lock. Liner lock średnio gruby według mnie, nie jest najgrubszy, nie jest najcieńszy, nie jest jakiś taki niebezpieczny. Oczywiście przy dużym obciążeniu wygnie się i ten nóż się złamie, natomiast nie wiem, co byście musieli robić, żeby takie duże obciążenie mieć. Ten liner lock wchodzi dość głęboko, więc nie mam tu absolutnie żadnych zarzutów. Możecie go oczywiście podginać. Ta stal jest dość mocna, dość sprężysta, więc będzie to dość trudne. Jeżeli zaś mówimy o samych linersach, to pamiętajcie, że waga tego noża wynika też z tego, że linersy te nie są wiercone ani wycinane, więc te linersy są pełne, nie ma tam żadnych dziurek i dlatego mamy tutaj te sto czterdzieści gramów, które są dość ciężkie w kieszeni. No muszę przyznać, że ja ten nóż w kieszeni zawsze czułem. Jestem przyzwyczajony do lżejszych konstrukcji. Jeżeli idzie o bezpieczeństwo i blokadę, to normalny, prawidłowo zrobiony nóż bez żadnych wad fabrycznych nie powinien Wam się otwierać w żaden sposób. U mnie trochę piszczy i jeżeli mocno będziecie chcieli, to gdzieś tam do połowy może się otworzyć. Wynika to trochę z tych wad fabrycznych, tak mi się wydaje. Normalnie rat się nie powinien otwierać i się nie otwiera. Nie jest to też, nawet w tym modelu, nie jest to poziom Nie jest to poziom żadnych chińskich noży na łożyskach, które tutaj ostatnio widzieliście, jak Sanrenmu, czy jak właśnie Ruike. I w samej specyfikacji powinienem też coś powiedzieć na temat ergonomii. Według mnie ten nóż świetnie się trzyma, jest fenomenalny, jeżeli idzie o trzymanie, ta zatoczka w ogóle tutaj to jest genialne rozwiązanie, kciuk tu sam się idealnie układa. Może nie jest to tak bezpieczne, jakby tu był, nie wiem, dwucentymetrowy jakiś jelec od flipera na przykład, natomiast nie jest to nóż, który powinien Wam się z ręki wysmyknąć i gdzieś tam na palce Wam zjadą na ostrza. Nie, absolutnie ten nóż jest bezpieczny również pod tym względem. Tak więc ta ergonomia dla mnie jest fenomenalna. Uważam, że wygodniejszy ten nóż dla mnie by był jeszcze bardziej, jeżeli bym miał większą rękę. Jeżeli bym był większy, po prostu miał większą rękę, to by był jeszcze wygodniejszy. I spokojnie bardzo dużo tego noża mi jeszcze tu wystaje, więc naprawdę Jest on wygodny, jeszcze ta rampa dość wygodnie się trzyma kciuk, więc jeżeli idzie o ergonomię, naprawdę to jest świetnie pomyślane. Uważam, że do dziewięćdziesięciu pięciu procent męskich i damskich nawet rąk będzie pasował. Uważam, że jest to super, świetna opcja, świetne rozwiązanie. Pamiętajcie też, że konstrukcja jest otwarta, więc łatwiej będzie ten nóż wyczyścić, natomiast będzie też zbierał łatwiej jakieś tam zabrudzenia, ale no, czyszczenie będzie znacząco łatwiejsze. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania i powiedzmy sobie coś o gwarancji. Gwarancja jest dwuletnia, o ile się orientuję. Y, oczywiście możecie w różnych sklepach kupić ten nóż. Ceny wahają się od tam gdzieś stu osiemdziesięciu złotych, bo takie widziałem, ale najczęściej są to okolice dwustu złotych i wyżej, co jest trochę dla mnie mm, dziwne, ale o tym Wam opowiem za chwilę. Oczywiście inne wersje materiałowe typu D dwa jako stal, typu właśnie, y, włókno węglowe i D dwa, to już są większe, większe kwoty i trzeba tam się w okolicach trzystu, a nawet powyżej trzystu złotych liczyć z takim nożem. Natomiast pamiętajcie, że i podstawowa wersja, i te wersje z D dwa, ale z okładzinami z F R N-u mają różne kolory, są właśnie takie kojotkowe, taktyczne, jest chyba wersja szara, jest czarna, jest zielona, jest różowa, także i chyba jakaś taka cytrynowa, czy mi się wydaje, że tylko taką wersję widziałem. No chyba taka jest, więc tych wersji kolorystycznych jest dużo, z tym, że są jeszcze wersje te właśnie stalowe, zwykłe i te wersje malowane. Tak więc możecie sobie ten nóż wybrać według własnych preferencji, według własnych gustów. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i to jest absolutnie na plus. Ale jeżeli to jest podsumowanie, to porozmawiajmy sobie trochę o minusach. Po pierwsze, zdarzają się wady. Ja długo patrzyłem na Rata przez pryzmat tej wady, ale po, nie wiem, roku wziąłem go znowu do ręki, zacząłem go nosić, zacząłem go używać, zacząłem nim trochę klikać. W ogóle klik jest przepiękny, uważam, że jest fantastyczny ten klik. Zupełnie niespotykany w innych nożach, nie jest absolutnie metalowy, tylko taki zgrzyt, tylko jest piękny klik w tym nożu. Świetny. A więc po roku gdzieś nieużywania tego noża znowu zacząłem go nosić i uważam, że jest świetny. Rat ma tę opinię, dlatego że jest nożem fantastycznym i po prostu jest dobrym nożem i każdy, kto go chwycił raz w ręce i go chociaż trochę poużywał, to uważa, że to jest nóż dobry. Bardzo rzadko spotykałem się z opinią, że ten nóż jest jakiś taki fatalny i tak dalej. Natomiast ten nóż był fenomenalny i absolutnie bezkonkurencyjny pięć siedem lat temu. Dzisiaj tak już niestety nie jest i uważam, że cena w okolicach dwustu złotych za wersję podstawową jest zbyt duża. Gdyby ten nóż kosztował sto sześćdziesiąt złotych, sto czterdzieści złotych, to bym powiedział fantastyczny, fenomenalny, bierzcie, absolutnie nie ma lepszego. Ale konkurencja z Chin nie śpi. Jest bardzo dużo modeli Ruike, jest bardzo dużo modeli, y, właśnie od Sanrenmu, są jakieś noże od Ganzo, które są dużo tańsze, a mają na przykład lepszą stal, albo są inne rozwiązania technologiczne, albo są mocniejsze, albo mają łożyska. I to wszystko wpływa na to, że Rat jak na swoje możliwości, mimo że w tych kategoriach, w których by był oceniany, nie wiem, bez względu na cenę, to by był naprawdę świetny, jeżeli idzie o podkładki, jeżeli idzie o, o cięcie, o mechanikę, to to jest świetny nóż, ale konkurencja nie śpi.
Są lepsze stale, na przykład Ruike używa bardzo dużo Sandvika. Sandvik jest według mnie lepszą stalą, tą czternaście C dwadzieścia siedem, ten Sandvik jest przede wszystkim lepszy i Chińczycy używają tych stali. Są dobrze wyhartowane te noże, więc stal już chociażby jest lepsza. Są łożyska, które jeżeli nie są już naprawdę absolutnie tam gdzieś po taniości zrobione, to, to są to dobre łożyska i mechanika też jest lepsza. Są lepsze blokady typu frame, chociaż akurat Essa Avispa jest chyba takim ratem trochę na frame locku. Też bym chciał kiedyś zobaczyć ten nóż, ale są już trochę inne blokady. Ganzo używa podróbek, chociaż po wygaśnięciu patentu na Axisa to nie wiem, czy to już jest podróbka, chociaż Ganzo chyba robiło te noże, zanim ten patent wygasł. Więc Ganzo ma jakiś tam swój odpowiednik Axis Locka i to też jest mocniejsza blokada, fajniejsza blokada według mnie. Tak więc konkurencja nie śpi i uważam, że dzisiaj dwieście złotych za rata to jest zdecydowanie za dużo i nie jest to pierwszy wybór tak jak był kiedyś. Jest to świetny nóż na ryby, jest to świetny nóż na grzyby, jest to świetny nóż w każdej kategorii, jest to dobry nóż, ale nie jest najlepszy w żadnej. Dlatego jeżeli potrzebujecie noża uniwersalnego, to będzie to dobry nóż, natomiast nie będzie najlepszy w żadnej z kategorii. Nie będzie najbardziej płynny, nie będzie najlepiej ciął, bo nawet Opinel za czterdzieści złotych, czy tam poniżej czterdziestu złotych ze stali węglowej będzie lepiej ciął. Nie będzie to najmocniejszy nóż z najmocniejszą blokadą, bo nie wiem, Ganzo G siedemset dwadzieścia chyba, o ile kojarzę, będzie potężniejszym nożem, jeżeli potrzebujecie foldera do lasu pewnego. Jeżeli potrzebujecie super, hiper, ekstra blokady w trochę droższym nożu, to na pewno będzie to jakiś Cold Steel Working Man i też będzie świetnym nożem, takim typowym robolem. Więc nie jest to najlepszy nóż w żadnej kategorii. Zdarzają mu się wady, tak jak u mnie się to zdarzyło, więc o tym też pamiętajcie i lepiej iść kupić sobie rata, dotykając go i, i widząc konkretny model i wybierając właśnie ten model. I nie jest to nóż idealny, nie jest to też nóż, który zasługuje na taką już przefantastyczną kultowość. Jest on nożem świetnym, uważam, że nikt nie powinien być rozczarowany tym nożem, ani ergonomią, ani właściwościami tnącymi czy mechaniką. Natomiast nie jest to nóż najlepszy, najfantastyczniejszy i ja wiem, że obrońcy rata teraz powiedzą, nie, no ale on jest najlepszy. Nie jest. Jest to nóż dobry w każdej kategorii, ale nie najlepszy i nie jest to też nóż fenomenalny, świetny i najfantastyczniejszy. Kiedyś był królem, jeżeli idzie o stosunek ceny do jakości. Dzisiaj jest zdecydowanie według mnie za drogi. A poza tym ja wolę mniejsze noże, więc jakbym miał drugi raz wybierać, to bym kupił rata dwójkę, bo jest mniejszy. A ja wolę mniejsze noże do E D C. Jest też według mnie za dużym nożem do E D C, ale wielki chłop potrzebuje wielkiego noża, więc, więc tutaj to już jest rzecz gustu. Ale absolutnie nie skreślam tego noża. Według mnie najbardziej rozsądną opcją jest wersja z F R N, czyli z okładzinami z F R N i ze stalą D dwa. Wtedy ten nóż za dwieście tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych już jest dobrym nożem, już ma dobrą cenę do jakości i wtedy uważam, że jest ok, naprawdę jest ok, bo D dwa to jest tak półrdzewna stal, ale mi się nigdy nie zdarzyło, żeby zardzewiała, a właściwości tnące ma naprawdę fantastyczne i świetnie, łatwo dość się ostrzy, a dość długo trzyma ostrość, to jest super w D dwa.
Dlatego uwielbiam tę stal. Więc najlepszą opcją, jeżeli już chcecie kupić Rata, bo bardzo Wam się podoba, uważacie, że to jest nóż kultowy i nieważne, czy to jest jedynka, czy dwójka, kupcie sobie wersję F R N, bo nie ma co dopłacać za to włókno węglowe. Kupcie sobie wersję z F R N-em w jakimś tam kolorze, który Wam się podoba, ze stalą D dwa. Najlepiej bez żadnego czarnego malowania gdzieś tutaj na głowniach, po prostu zwykłą y, głownię, jaka jest. I to będzie świetny wybór, to będzie najlepszy wybór i taki nóż rozumiem. R A T jeden w wersji D dwa z F R N-u to jest jedyna rozsądna opcja, jaką możecie kupić. Wersja z A U S osiem według mnie jest już wersją przestarzałą i raczej nie ma racji bytu. Gdyby D dwa kosztowała to, co kosztuje A U S osiem, czyli dwie stówki, no to wtedy bym powiedział, że R A T jest dalej taki sam kultowy i fenomenalny i jest super, tylko mechanikę ma trochę słabszą niż konkurencja z Dalekiego Wschodu. A Wy co sądzicie o tym nożu? Czy dalej jest taki kultowy, czy dalej jest taki fantastyczny? Czy zgadzacie się z moją opinią, czy zaraz zleci mi się tu stado psychofanów, jak w przypadku Sanrenmu siedemset dziesięć i powie: nie, to jest najlepszy nóż, fantastyczny, za te pieniądze nie ma lepszego. Nie wiem, według mnie są różne opcje, warto rozważać różne opcje i warto śledzić cały rynek, tak żeby ta konkurencja była jak najmocniejsza, wtedy my, konsumenci, dostajemy jak najlepsze produkty. Tak więc co Wy o tym myślicie? Czy się ze mną zgadzacie, czy nie? Napiszcie o tym oczywiście w komentarzu. Zachęcam też do zostawienia łapki pod moim filmem oraz subskrypcji na moim kanale, bo bardzo jest dużo osób, które oglądają moje filmy, a nie subskrybują mojego kanału. Zachęcam do tego. Oczywiście cała sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji absolutnie i wyłącznie. Pamiętajcie tylko, żeby zachować kulturę wypowiedzi. Nie toleruję obrażenia i bluzgów. Pamiętajcie też, żeby wpadać na moje media społecznościowe, na Instagram, na Twittera, na fanpage tego kanału oraz na fanpage i na kanał DoPotęgi. A mi nie pozostało nic innego, jak pożegnać się z Wami w tradycyjny sposób, także pozdrawiam!